Cześć kochani ogrodnicy! Z tej strony Laura Szymanska, witam Was na moim kanale o roślinach, ogrodnictwie i pięknych ogrodach. Jeśli kochacie zieleń i szukacie inspiracji do swojego ogrodu, koniecznie subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnych porad ani nowinek. A teraz zapraszam do dzisiejszego odcinka, w którym opowiem Wam o
Sekrety obfitych zbiorów i przepisy na pyszne dania. Pojawia się drugie pytanie, kiedy wykopać ogród warzywny, aby uzyskać dobre podłoże do uprawy różnych roślin. Wielu właścicieli daczy spiera się o to, kiedy lepiej jest orać ziemię wiosna lub jesienią, a są tacy, którzy zalecają wykonywanie tej procedury dwie razy w roku. Eksperci zalecają, aby zdecydowanie zaorać ziemię jesienią, co nie tylko pozwoli znacznie uprościć sadzenie wiosna, ale także pozbyć się chwastow. Chwasty SA roślinami wieloletnimi, jeśli nie zostaną usunięte jesienią, to w następnym sezonie będą stwarzać wiele problemów. A po warstwie śniegu ziemia jest ubita, gleba, która nie została przekopana jesienią, staje się niezwykle trudna do ręcznej orki. Co więcej, wiosna ziemia może być zbyt mokra i jeszcze trudniej będzie przekopać ogród warzywny. Jeśli chcesz znaleźć sposób na szybkie przekopanie ziemi w grządce, trzymaj się prostych zaleceń. Używaj ostrego i równego szpadła, który dobrze przecina ziemię. Przekopuj glebę jesienią, aby sadzenie roślin na wiosnę było łatwiejsze. Stosuj klasyczna technologię orania ziemi, stwórz wyraźne granice przyszłego ogrodu warzywnego i oczyść ziemię przy pierwszym kopaniu.